Witam. Dzisiejszy materiał chciałem poświęcić przedsiębiorcom, którzy z uwagi na istniejącą sytuację epidemiologiczną nie prowadzą działalności gospodarczej lub prowadzą ją jedynie w ograniczonym zakresie, a muszą ponosić koszty czynszu z tytułu wynajmowanych lokali. W kilku punktach przedstawię Wam możliwości obniżenia tych czynszów. Zapraszam do oglądania. 31 marca weszła w życie ustawa, tak zwana tarcza antykryzysowa. Zgodnie z jednym z jej zapisów najemcy nie muszą płacić czynszu w okresie trwania zakazu prowadzenia przez nich działalności gospodarczej. Niestety dotyczy to tylko i wyłącznie najemców lokali, które znajdują się w galeriach handlowych za czas trwania tego zakazu, czyli od 14 marca 2020 roku. Zapis ten obwarowany jest dodatkowym ograniczeniem. Po ustaniu takiego zakazu w ciągu 3 miesięcy najemca powinien zwrócić się do wynajmującego z ofertą zawierającą bezwarunkową wolę przedłużenia umowy najmu o czas trwania zakazu powiększony o 6 miesięcy na dotychczasowych warunkach. Jeżeli tego nie uczyni, zwolnienie z czynszu nie będzie wiążące. Co jednak w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z działalnością gospodarczą, której nie możemy prowadzić lub prowadzimy ją jedynie w ograniczonym zakresie, ale niestety nie jest ona prowadzona w lokalu w galerii handlowej. Jeśli chodzi o przepisy prawne, kluczem do takiej zmiany jest artykuł 357 z indeksem 1 Kodeksu Cywilnego. Jak widzicie, sytuacja jest nadzwyczajna, nie mogliście jej przewidzieć wtedy, kiedy zawieraliście umowę najmu, nie jest ona w żaden sposób przez Was zawiniona, a zapłata czynszu w pełnej wysokości może być dla Was znacząco utrudniona. Więc są spełnione przesłanki, które na podstawie tego przepisu umożliwiają domaganie się obniżenia czynszu. Co należy zrobić, aby uzyskać taką obniżkę? Po pierwsze, kontaktować się z wynajmującymi, próbować się porozumieć. To też są ludzie, oni rozumieją, w jakiej jesteście sytuacji. Mam wiele sygnałów, że wynajmujący idą na daleko idące ustępstwa, aby utrzymać swoich klientów. O jaką kwotę można domagać się obniżki czynszu? To wszystko zależy od Waszej indywidualnej sytuacji. Uważam, że w sytuacji działalności gospodarczej, które całkowicie są wyłączone z prowadzenia z uwagi na aktualnie obowiązujące przepisy, można uzyskać nawet do 100% obniżenia takiego czynszu. W jakiej formie to powinno nastąpić? Tylko i wyłącznie w formie pisemnej. Nie bazujcie na zapewnieniach słownych albo na zmniejszonych fakturach, które po ustaleniach ustnych zostały Wam przesłane, bo nie wiecie, czy za kilka miesięcy wynajmujący nie zapomną o Waszych wspólnych ustaleniach i nie będą domagać się wyrównania tego czynszu, a Wy uzyskacie nie zwolnienie z czynszu, a jedynie wakacje czynszowe. A co jeśli wynajmujący nie wyrazi zgody na dobrowolne obniżenie czynszu?
W takiej sytuacji albo będziemy płacić zgodnie z umową, albo będziemy jednostronnie ten czynsz obniżać lub nawet odstąpimy od jego płatności w sytuacji, kiedy w ogóle nie możemy prowadzić działalności gospodarczej. Jednakże każdy z tych kroków musi być poprzedzony analizą adwokata, który sprawdzi, jakie mamy możliwości i czy i ewentualnie o ile ten czynsz możemy obniżyć. Przygotuję Was również na ewentualny spór sądowy z wynajmującym, bo pamiętajcie, zgodnie z artykułem 357 z indeksem 1 Kodeksu Cywilnego, to sąd ostatecznie ocenia i stwierdza, czy czynsz powinien być obniżony i o jaką wysokość. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam pokrótce, jak może wyglądać Wasza sytuacja w przypadku podjęcia takich negocjacji i jakie przepisy regulują te kwestie. Życzę Wam wszystkim, aby negocjacje były owocne i nie było konieczności prowadzenia w późniejszym okresie postępowań sądowych. Pozdrawiam serdecznie, Bartek Owczarek, adwokat na co dzień.